Dobry wieczór Państwu. Spotkanie, myślę, mogło się podobać kibicom. Było sporo emocji. Końcowy wynik dwa do dwóch trzeba przyjąć z pokorą i z szacunkiem. Patrząc na to, jak to spotkanie się układało, na przebieg tego meczu, uważam, że w pierwszej połowie mogliśmy trzy do jednego prowadzić. Trzy doskonałe sytuacje niewykorzystane. Chrobry pozostałym fragmentem, z którego zdobył bramkę. Miał jeszcze sytuację, kiedy z prawej strony zawodnik wchodził w pole karne, uderzył w boczną siatkę. Natomiast w drugiej połowie od początku ruszyliśmy zdecydowanie, stworzyliśmy sporo sytuacji, zdobyliśmy bramkę wyrównującą. No, kuriozalny był moment, kiedy e, Michał Pietroń, zawodnik, który i tak zdobył dwie bramki, uderzył głową, e, piłka trafiła w poprzeczkę, odbiła się od ziemi, uderzył raz w bramkarza, bramkarz pobronił, drugi raz dobijał, zrobił się kocioł, nie było z tego bramki. Później jeden błąd w defensywie Łukasza Kłosa prowadzonego, który zamiast spokojnie przyjąć piłkę albo wybić ją, po prostu w dziwny sposób zgrał do zawodnika Chrobrego. Dwie szybkie piłki poszły do grana, na dalszym słupku zawodnik zamknął, zrobiło się dwa do jednego i w zasadzie w tym momencie Chrobry miał wygrane spotkanie. Mimo że do tego momentu, do straty tej bramki uważam, że byliśmy zespołem może nie zdecydowanie lepszym, ale lepszym, bo prowadziliśmy cały czas grę. Nawet jak wyrównaliśmy, chcieliśmy to spotkanie rozstrzygnąć na swoją korzyść. Wielkie brawa, wielkie słowa uznania dla mojego zespołu, dla zawodników, którzy mimo kilku minut do końca nie poddali się, dążyli do zdobycia wyrównującej bramki. Udało się to Michałowi Pietroniowi praktycznie w, w ostatnich sekundach spotkania. Stąd, tak jak powiedziałem, ten wynik trzeba przyjąć z pokorą, aczkolwiek mecz się układał w dziwny sposób i, i tak jak mówię, gdyby troszeczkę szczęścia nam dopisało więcej, mogliśmy to spotkanie rozstrzygnąć na swoją korzyść. Zdawałem sobie sprawę z tego, że przyjeżdżamy do bardzo dobrego zespołu na bardzo trudny teren. To było spotkanie takie na przełamanie dla Chrobrego i na przełamanie dla nas, bo my też od czterech kolejek nie mogliśmy wygrać. Jak się okazało, ani myśmy się nie złamali, oni się nie złamali. Znowu remis. Patrząc, że my graliśmy na wyjeździe, myślę, że bardziej możemy się z tego cieszyć. A tak jak mówię, no, no, gdyby nie ta bramka w końcówce, a, a skończyłoby się remisem jeden do jednego, na przykład moglibyśmy mieć spore pretensje do losu, że zremisowaliśmy to spotkanie. Natomiast po tej bramce trzeba się cieszyć, że udało się w, w ostatnich sekundach meczu doprowadzić do wyrównania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, trener Mamrot.
Dzień dobry.
Z większością tego, z większością opisu meczu bym się zgodził, tylko tutaj co do pierwszej połowy trener powiedział trzy jeden na dwa zero. Mieliśmy świetną sytuację Krzyśka Lotowskiego i gdyby to strzelił, było wówczas dwa zero. Później zgadzam się, że Bytovia miała sytuację i na pewno yy, zwłaszcza ostatnie te piętnaście minut pierwszej, pierwszej połowy prowadziła grę i stworzyła sobie kilka groźnych sytuacji, także w tym sytuację sam na sam, którą obronił Andrzej Budzi, Budnik. Yy, tak jak tutaj trener powiedział, na pewno inaczej ten remis by smakował, gdyby ta piłka wpadła do bramki po stuprocentowej sytuacji, a nawet dwustuprocentowej, którą miała Bytovia i my byśmy wyrównali, to, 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 to trzeba przyznać, inaczej bym to ocenił. Ja powiem tak, na pewno uważam, że ten remis, myślę, wydaje, że blisko gdzieś tam sprawiedliwego wyniku, aczkolwiek ze wskazaniem tutaj na Bytowię. Natomiast nie, nie, nie mogę mieć cięższej okoliczności, w jakiej on nastąpił. Strzelamy bramkę minutę przed końcem, przed, doliczonym, przed końcem doliczonego czasu, przepraszam, przy osiemdziesiątej dziewiątej minuty, tak, na dwa jeden. Później mamy wręcz wyśmienitą, wymarzoną sytuację Grzesia. Gdyby tą piłkę spokojnie się zachował, bramkarz poszedł na wyczucie, trafił go w nogę, byłoby trzy jeden, było po meczu. Natomiast też trzeba powiedzieć jasno, Bytovia miała lepsze sytuacje, a tą, po której strzeliła bramkę, też ona nie miała prawa paść, bo y, sytuacja jest taka, albo bramkarz wychodzi, głośny okrzyk i, i tą piłkę piąstkuje czy łapie, albo zostaje w bramce. I z, tak, z takiej dorzuconej piłki to nie był, że był nabieg, tylko zawodnik z miejsca skoczył, był w trudnej sytuacji, nie jest w stanie uderzyć nie wiadomo jak precyzyjnie i ta piłka leciała długo. Niestety bramkarz tego nie złapał, nie przerwał tej, wpadła do bramki i jesteśmy bardzo z tego remisu niezadowoleni, gdzie mówię, no mecz na pewno co innego pokazał, ale to zwycięstwo dosłownie w ostatniej akcji meczu, gdzie to już chyba było nawet minął już czas doliczony, sędzia puścił to. Jesteśmy, nie ukrywam, bardzo zdenerwowani, bo, bo, bo i szkoda mi po prostu mojej drużyny, która włożyła dużo zdrowia w, to, w ten mecz. Wiem, jaka była reakcja chłopaków w szatni, także, także na pewno tutaj ten remis, jesteśmy bardzo niezadowoleni z tego, z tego, z tego remisu, no bo, bo w takich okolicznościach go straciliśmy. Tak jak trener powiedział, dwie drużyny chciały się tutaj przełamać, nie udało się ani jednym, ani drugim. Jedyne, co tutaj można powiedzieć, tak trener zauważył, że na pewno to był mecz, gdzie nie brakowało sytuacji z dwóch stron i, i, i tutaj myślę, że dla kibiców to było dobre spotkanie. Dziękuję.
Dziękuję, Mateusz.
Witam wszystkich. No, na pewno chcieliśmy tutaj bardzo dzisiaj wygrać. Dla kibiców, ale, ale też przede wszystkim dla siebie, tak żeby, żeby ten następny tydzień spokojnie sobie pracować i, i, i gdzieś tam to przełamanie w końcu u siebie. Mam nadzieję, że, że jeszcze w tej rundzie przyjdzie, no, w tym, w tym ostatnim meczu naszym. Kuriozalne spotkanie, takie, takie, takie naprawdę bardzo emocjonujące dla kibiców też na pewno. Nie możemy tak tracić bramki w ostatniej, w ostatniej minucie meczu. Jesteśmy niezadowoleni z tego remisu. Dzięki.
Jeśli mogę pytanie do trenera Mamrota. Wspomniał pan o tej ostatniej akcji. Tutaj ma pan pretensje tylko do bramkarza, czy szeroko do zespołu?
Wyszliśmy z kontrą, Łukasz Szczepaniak oddał strzał, chyba w tym przypadku, tak może to dziwnie zabrzmi, ale lepiej dla nas było, gdyby nie trafił w bramkę. I, i bramkarz to złapał, wyprowadził kontrę, więc to już było po doliczonym czasie gry, no ale wiadomo, jest kontra, aczkolwiek nie chciałem być źle odebrany. Była strata piłki w czterdziestej piątej minucie przez zawodników Bytovii i sędzia zakończył mecz, gdzie wychodziliśmy z sytuacji trzy na dwa. Tutaj też mógł taki, ale nie będziemy o niego szukać winy. No, można mieć pretensje, bo też ten zawodnik sam się tam znalazł, ale wiadomo, jak to jest, to jest taki odruch obrońcy, idzie bramkarz, no to y, też ten, ktoś poszedł do, do, do bramki na asekurację, no ale piłka wpadła tak, że się pod poprzeczki. Mógł podjąć ryzyko, bronić ręką, można było tak, że mógł być rzut karny, mogliśmy stracić zawodnika, no gdyby bramkarz to bronił, byłby bohaterem. Różnie to bywa. Po prostu kontra poszła, piłka do boków, tak jak się gra w końcówce meczu, wrzutka w pole karne i no jednak trzeba przyznać, że to był błąd bramkarza.
Skoro nie ma więcej pytań, dziękuję bardzo.
Ja mam jeszcze, ja mam jeszcze pytanie jedno do Mateusza Hołamca, bo w końcówce spróbowałeś uderzyć z dystansu i tam niewiele troszeczkę zabrakło, żeby ta piłka wpadła do środka. A nie sądzisz, że tych prób w ostatnim czasie jest troszeczkę za mało, bo z tego byłeś głównie znany?
No na pewno tak, gdzieś tam w tych ostatnich meczach bardzo mało tych prób było, gdzieś tam raz w Kaliszu, dzisiaj raz. No, mam nadzieję, że, że z meczu na mecz tych strzałów będzie więcej i będziemy sobie więcej okazji stwarzać do tego, żeby można było uderzyć z dystansu.